Hejo, hej, jest dziś kolejny dzień konferencji, już trzeci. Dzisiaj mamy G P W Day i to jest tylko dla dwunastu jedenastu uczestników i ja właśnie jadę. Jest dziewiąta, o dziesiątej mamy zbiórkę, więc muszę szybko się ogarnąć i zejść na śniadanie. No i cóż, czekam, aż koleżanka wyjdzie z ubikacji, a potem ja lecę, bo lecę umyć twarz, zęby i się przygotować, więc jeszcze chwilę chilluję w łóżku, które jest przesuper. No i cóż, jak wam się podoba, podoba kolejny dzień vlogmasu, dzień trzeci, to łapka do góry i zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej w moim świecie, w moim życiu, a ja już teraz lecę i do zobaczenia za chwilę. Ostatni, trzeci dzień, widok z okna. Okej, hejo, jest już dziewiąta trzydzieści, za chwilę na śniadanie, bo o dziesiątej mam wyjazd, mamy transport na giełdę papierów wartościowych. Jestem ciekawa dzisiejszego dnia, jestem tak zaintrygowana, co będzie, co się będzie działo. Będziemy też prowadzeni po firmie e, giełdy papierów wartościowych. Będziemy mieć też w ogóle warsztat z leadership, leadership, leadership building e, i takie szkolenie, warsztat o giełdzie papierów wartościowych, co w ogóle jest takie, wiecie, początki, więc e, jestem zachwycona. Mam nadzieję, że będę taka sama za kilka godzin. No i cóż, ja teraz lecę na śniadanie, żeby coś zjeść. Mam ostatnie śniadanie tutaj w hotelu. E, I mm, nie wiem, czy coś będę mogła nagrywać w, w siedzibie już, bo wcześniej mieliśmy w siedzibie takie bardziej otwarte i tam byliśmy w sali notowań, w sali prasowej, w newsroomie i w Nautulis sala, a w tym momencie będziemy już na tych, tak mi się wydaje, bardziej zamkniętych częściach dla osób z zewnątrz, więc nie wiem, zobaczę, jak to się będzie dało, to spróbuję, jak nie, to nic na siłę, nic na chama. A ja później będę leciała około piętnastej trzydzieści, chcę wsiąść w pociąg do Olsztyna, bo już <laughs> muszę do niego wrócić. Więc cóż, ja lecę, do zobaczenia później i mam nadzieję, że to będzie dobry kolejny dzień dla mnie i dla Was tutaj do oglądania, że nie będzie nudno. A teraz to ogólnie pociągi cały czas jeżdżą. To jest tak głośno. Nie wiem, czy bym tu mogła żyć, mieszkać, nie wiem, nie wiem. A dobra, lecę jeść, bo się spóźnię.
Um, hejo, hej, jest już ogólnie dwudziesta pierwsza czterdzieści trzy, ja wróciłam do pokoju jakąś godzinę temu, ale do Olsztyna już troszkę wcześniej. Miałam dziś jeszcze jedno spotkanie bardzo ważne, na którym chciałam i ogólnie musiałam być, e, więc poszłam. E, jestem dość bardzo zmęczona, ale ogólnie podsumowanie całej konferencji. Cieszę się, że pojechałam, cieszę się, że byłam na dzisiejszym dniu, bo udało mi się dostać, bo w sumie z tej prawie osiemdziesiątki wybrali dziesiątkę osób, która, dziesiątkę, jedenastkę, e, która miała możliwość uczestniczenia w takim G P D, e, <laughs> czy tak się nazywa, tak się śmiale, G P W Day, e, czyli po prostu dzień, e, już na giełdzie papierów wartościowych, gdzie mieliśmy, em, szkolenie z, m, trochę o giełdzie, ale tak w małym stopniu i mieliśmy też szkolenie, e, szkolenie na temat, em, bycia przywódcą, byciem liderem i to mi się bardzo spodobało, bo ja już na takich szkoleniach byłam, ale w tym momencie było to całkiem inaczej ujęte, takim właśnie konkretnie jako przywództwo, co to w ogóle jest, z czym to się je i bardzo mi się podobało, w ogóle był prowadzący prześwietny, w ogóle prowadzący i z jednego szkolenia z marketingu i właśnie marketing ma-, ma-, e, i giełda i z tego drugiego, gdzie właśnie było przywództwo. Cudowne osoby, cudowni, po prostu świetnie się ich słuchało, chciałoby się, żeby te szkolenia były jeszcze dłuższe, szkoda, że e, taki dzień mógłby być cały wypełniony po prostu tylko tymi szkoleniami i byłoby niesamowicie. Ja niestety, jeszcze później mieliśmy lunch z nimi, ale ja niestety na lunch już nie zostałam, bo miałam pociąg o piętnastej dwadzieścia cztery i kurczę, miałam ogromne przeboje z tym pociągiem, ale to może za chwilę. Jeżeli chodzi o tą konferencję O P M A, to to jest konferencja dla mediów akademickich, ogólnie dla osób, które są, są związane z mediami na studiach. To jest właśnie konferencja, żeby studenci, którzy działają w wszelako, pojęt-, wszelako pojętych mediach, rodzajach i P R-ze, i marketingu. E, w tym roku właśnie pierwsza została poszerzona o ścieżkę P R-u marketingu. W sumie gdyby nie to, to bym tam nie pojechała. E, jeżeli chodzi o całość, to bardzo polecam. Polecam osobom, które właśnie chcą próbować nowych rzeczy, dokształcać się i szukać, czy to faktycznie jest dla nich, czy nie. Całość konferencji była bardzo fajnie przeprowadzona, była, e, byli, no były gwiazdy z pierwszej półki wzięte, osoby, które się znają na tym, co robią, też większość z nich w fajny sposób prowadziła szkolenia.
Także dało się z nich coś wyciągnąć. E, tak z prozaicznych rzeczy było przepyszne jedzenie i był też fajny hotel. E, I super gadżety. W ogóle może Wam pokażę, jakie gadżety dostałam jeszcze dzisiaj, bo dostałam jeszcze <laughs> kilka gadżetów, e, bo ja dostałam taką w ogóle księgę, całą książkę o G P W, e, trzydzieści lat giełdy papierów wartościowych w Warszawie, bo rok temu mieli trzydziestolecie w dwudziestym pierwszym roku. Ogólnie w siedzibach, w której byliśmy, to siedziba została otwarta w dwa tysiące pierwszym roku, jej budowa trwała dziesięć lat i tak jak mogliście na filmie zobaczyć, na to było dużo marmuru, dużo różnych kamieni, to było właśnie jako symbolika takiej stałości. E, były też dużo szkła, że jest przejrzystość i w sumie nawet na parkiecie w giełdzie, not-, w sali notowań były klepki z poprzedniego parkietu. Bardzo super przemyślany budynek, przepiękny, nie widać, żeby miał dwadzieścia lat. Mogłam w takim miejscu pracować ogólnie, w takim budynku, była super. Też nie przeglądałam, co w niej jest, ale jestem ciekawa, poczytam sobie na pewno, żeby czegoś więcej się dowiedzieć, bo tak w sumie zainteresowała mnie giełda. Ja nigdy tak jakoś e, nie śledziłam giełdy, nie próbowałam się w niej bardziej dokształcać, tylko tyle, co miałam na podstawach przedsiębiorczości w liceum i to było wszystko. Tutaj jeszcze dostałam, w ogóle z tego jestem zachwycona, bo dostałam kabelek, e, taki trójnik na ten, na, e, do, do tego, do, wiecie, do prądu. I oczywiście dostałam też jeszcze zaświadczenie dla G P W. Więc się bardzo cieszę, że brałam udział w warsztatach wiedzy o giełdzie i inwestowaniu. E, więc wiecie, kolejne doświadczenie, bardzo fajna torebeczka też super. A i właśnie będziecie mieć możliwość w przyszłym roku, pytanie gdzie będzie, czy też na G P W, czy może gdzieś indziej, o, ale to jedźcie, bierzcie udział, ogólnie bierzcie udział w konferencjach, które są właśnie środowisko studenckie, czy też już bardziej dla dorosłych. Szukajcie, patrzcie i naprawdę tam się poznaje super ludzi, niesamowite osoby, osóbki, które mają te same zainteresowania co wy i możecie z nimi rozmawiać. Po prostu rozmawiać, rozmawiać, jeszcze raz rozmawiać. Jest, jest genialnie. Okej, okej, czas, okej, czas na rozpakowanie mojej walizki. W ogóle nie wiem, co wszystko tutaj zmieściłam, ale jakoś zmieściłam. Tu jeszcze mam moje y, rzeczy. No i cóż, rozpakowuję się, bo chcę iść spać <laughs> najzwyczajniej w świecie, więc biorę się za pracę. Nie. Więc ja polecam. Ja jestem ogólnie teraz zmęczona, co do mojego <laughs> przygody z pociągiem. To było, że chciałam mieć pociągiem piętnasta dwadzieścia cztery. Oczywiście nie było na niego miejsca. Miejsce było tylko albo dla osób z rowerem, albo w pierwszej klasie. I w sumie nie wiedziałam, co mam zrobić. Już stwierdziłam, że w sumie dobra, mam spotkanie, muszę na spotkanie być w Olsztynie, na którym chcę być.
To pojadę tym w pierwszej klasie pociągiem. Przyszłam na peron, po drodze wpłacałam jeszcze pieniądze do bankomatu, bo nie miałam, e, miałam gotówkę, ale nie miałam przy sobie na, po prostu na karcie pieniędzy. E, I mm, <laughs> najczęściej jak wpłacam do bankomatu tak piętnaście minut i mam na koncie. W tym momencie tak nie było. E, I tak wiecie, chcę kupić ten bilet, chcę kupić, ogólnie kasy nie było, bo myślałam w kasie kupić, kasa była tylko na e, warszawskie, tam na regionalne i tyle. I tak mi się kurczę, bo jechałam do Śródmieścia Warszawy. No zarąbiście, ciekawe co ja mam zrobić. I chciałam kupić już bilet, było cztery minuty do odjazdu, po prostu żeby ktoś mi blika podał, albo po prostu ktoś mi go kupił, już tam miałam kontakt, już do jednej osoby pisałam, ale no nie da się, pięć minut przed odjazdem się już nie da kupić biletu, poniżej pięciu minut, więc kurczę, co ja mam zrobić, to szybko myślałam, że kupię po prostu bilet na Warszawę Wschodnią, wsiądę na Warszawę Wschodniej do tego pociągu. Przy czym pani mi dała bilet na miejskie, powiedziała, że mogę sobie wsiąść do, normalnie do Intercity, ja tak się pytam, ale do tego to przecież Intercity. No tak, niech pani się da, nie ma problemu, niech pani się da. No to wsiadłam. I w momencie, jak ja byłam w tym już moim pociągu docelowym Intercity, a jechałam na wschodnie, to poprosiłam po prostu jedną osobę, żeby kupiła mi bilet. I ostatecznie kupiłam sobie go sama, ale dostałam blika od tej osoby. I byłam w tym pociągu i musiałam, i wyszłam sobie z niego i poszukałam mojego przedziału, ale po prostu jest tak ciężko, ostatnio mam cały czas problem z kupieniem biletu i to nie tylko ja, dużo osób ma problem, dużo osób na to narzeka, bo wiecie, jak dla mnie pociąg to jest takie miejsce, że okej, okay, kupujesz z wyprzedzeniem, jak masz zaplanowane, ale to jest też komunikacja, którą decydujesz na przykład za godzinę, że musisz gdzieś jechać i wsiadasz do pociągu i powinno to jakieś miejsce być, kilka chociaż. A teraz nie ma czegoś takiego, jak nie kupisz z kilkudniowym, kilkudniowym wyprzedzeniem, to przykro mi bardzo nie ma. Ale dobra, bo ja się rozgadałam na temat biletu, a w sumie nie wiem, czy was to w ogóle interesowało, czy nie, e, ale muszę kupić bilet już do domu rodzinnego na święta, <laughs> bo może go nie być. E, Ja już zmykam. Jeżeli ten vlog się Wam podobał, ogólnie taki, wiecie, bycie na konferencji Wam się podobał, to dajcie znać, dajcie łapkę, bo ja na różne wyjazdy jeżdżę też teraz, ale ja Wam tego po prostu nie publikuję w sieci, nie pokazuję Wam tego, bo to jest jak dla mnie sfera moja prywat, prywatna i gdybym nie nagrywała vlogmasów, to tego bym Wam też nie pokazywała teraz, więc cieszcie się, bo tak będziecie widzieć, co ja faktycznie robię w tym moim życiu. Dobra, powinnam ogólnie, chce mi się bardzo spać, powinnam iść spać, ale jeszcze chcę zrobić kilka rzeczy, jeszcze też muszę zrobić zadanie na jutro, mam dwie godziny, więc lecę je zrobić i do zobaczenia jutro. <laughs> Bye, bye.